Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na szóstym odcinku z serii F1 24 Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Miami po ostatnim Grand Prix Chin, no gdzie nie poszło nam najlepiej, lecz lepiej niż w Japonii, bo P14 tak naprawdę w wyścigu się za dużo nie działo. W sprincie udało nam się awansować na P11. No tak naprawdę sprint był dosyć ciekawy, a w wyścigu no nie szło nam najlepiej. Cały czas tam jechaliśmy z tyłu stawki tak naprawdę, no i było jednak nam ciężko cokolwiek robić, szczególnie że AI dosyć było potężne. Ale tak, P7 w kierowcach i P13 nasz teammate ma i tam P6 chyba w konstruktorach, jeżeli się nie mylę. No i mamy tajne spotkanie z Alpinem, więc też no ciekawy zespół, muszę przyznać. No i tak, Alpine no nie jest jakiś najlepszy, ale jest lepszy aktualnie od nas. I tak pomyślałem, że może Alpine idzie w dobrym kierunku i będziemy mogli może jakoś, nie wiadomo co zrobić, jakby podbić z nimi Formułę 1, oczywiście śmiejąc się, ale moim zdaniem ja bym kontynuował z nimi rozmowy, tak też trochę dla śmiechu tak naprawdę, no ale może Alpine się jakoś odbuduje, nie wiadomo jak, więc ja ogólnie będę kontynuować rozmowy i będziemy widzieli później przebieg zdarzeń, czy warto z nimi później podpisywać kontrakt, czy nie.
Been scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else.
Po prostu będzie pytanie.
And the meeting went well, too. I know, I know. I'm amazing. <laughs> You're welcome.
Tutaj widzę, że akurat bardzo dobre informacje usłyszeliśmy, że tak naprawdę zespół nie wie o niczym, że z kimś rozmawiamy tak naprawdę i coś tam jeszcze. Ale tak to no to co? Dalej będziemy kontynuować rozmowy z Alpine, lecz nie wydaje mi się, że coś z tej, można powiedzieć, współpracy będzie. Znaczy, że w ogóle będziemy z nimi współpracowali. Tam zrobiliśmy jeszcze jedną wymianę silnika, no i teraz lecimy tutaj z ulepszeniami. Robimy ulepszenie z podwozia na następny Grand Prix, jeżeli się nie mylę tak naprawdę. No i przyspieszamy już dalej czas.
Right, I'm afraid to say that we've had a major issue on the production line earlier this week, and the entire development package for the weekend has failed.
Mamy jedno ulepszenie z aerodynamiki, które niestety nam się nie udało zrobić i tak samo nie mamy punktów, żeby jeszcze raz zrobić, więc to niestety nie mamy ulepszenia na to Grand Prix.
Any redevelopments will need to be ordered from the R&D stream.
No i trochę szkoda, a cały czas nam chyba brakuje, żeby ponowić to ulepszenie. Chyba że tam Bottas będzie starać się je ponowić, tak mi się przynajmniej wydaje, ale może ja wolę to ponowić i niech Bottas robi jakieś inne ulepszenia, tak będzie moim zdaniem lepiej. No to czas teraz już przejść tak do kwalifikacji w Miami.
Welcome back to Miami and welcome to qualifying. Only raw speed will separate these drivers today, but the question is, who's got what it takes to get pole?
No więc tak, to są kwalifikacje do sprintu, ponieważ Miami to też jest runda sprintowa. No dosyć nieźle nas tutaj męczą, szczerze mówiąc, że nie dość, że zmieniamy strefy czasowe, to do tego jeszcze dają nam drugi sprint pod rząd. Jest naprawdę weekend taki sprintowy bardzo ciężki, muszę przyznać.
1 minute to go.
No i tak, aktualnie jesteśmy na P17, to jest nasze drugie okrążenie, czyli właśnie znowu wam pokazuję to lepsze okrążenie. No i teraz aktualnie po pierwszym sektorze jest leciutka poprawa nad Valtterim Bottasem, więc to jest nawet spoko wiadomość. Po drugim sektorze jeszcze większa poprawa. No i właśnie na ten wyścig też takie trochę tam wingi sobie zmieniłem skrzydła, żeby trochę lepiej mi się jeździło tym samochodem.
Okay,
No i aktualnie mamy P14, czyli przechodzimy do Q2, więc to też jest fenomenalna wiadomość. No i Perez pierwszy, drugi Stroll, trzeci Sainz. My właśnie na P14 przechodzimy, a nasz teammate odpada na P17, czyli tylko i wyłącznie my tym razem przechodzimy do Q2, więc to jest dobra wiadomość dla nas tak naprawdę, że my przechodzimy, a nie nasz teammate, pokonujemy go w kwalifikacjach. No to tak, już teraz skupmy się nad Q2, żebyśmy coś tam mogli jeszcze zrobić ciekawego. No to już jesteśmy na drugim okrążeniu, znaczy pierwszym okrążeniu tutaj w SQ2. No i właśnie to jest to najlepsze moje okrążenie, jakie zrobiłem, a za chwilę się dowiecie, dlaczego pierwsze okrążenie jest lepsze od drugiego. No i my już właśnie tutaj zaczynamy to okrążenie, tam Lando Norris aktualnie najlepszy, no i jesteśmy wolniejsi od Yukiego Tsunody o aż 0,4, to jest strasznie dużo. Zobaczymy, czy po drugim sektorze jest poprawa. Tak, jest poprawa, tam chyba widzę minusa, jeżeli dobrze widzę na tym ekranie. To jest chyba poprawa nad Nico Hülkenbergiem. No i teraz przejeżdżamy przez metę P8 aktualnie, więc jest naprawdę dobrze. Ale niestety no, drugiego okrążenia już nie zrobiliśmy, bo zaczął padać deszcz, co niestety nam trochę zniszczyło tutaj wszystko, żeby cokolwiek zrobić. W ogóle jesteśmy na mediumach. Jestem zdziwiony, że tutaj na mediumach jesteśmy, a nie na softach. Ale dobra, mniejsza z tym. A już softy były nasze mocno zniszczone, zapomniałem o tym. Verstappen pierwszy, tam trzy, drugi Norris, trzeci Russell. No my odpadamy na P13 ostatecznie. No cóż, tak czasem bywa. A więc teraz skupmy się już nad sprintem, żebyśmy mogli sobie jakieś punkty zdobyli. Nigdy nie wiadomo.
So it's all about speed in today's sprint, not very many laps and no chance to get ahead on strategy. Who here today has the raw skill to take them to the top? Sitting at the southeastern coast of Florida, the Miami International Autodrome has 19 corners and 3.36 miles of racing. It's a circuit designed to encourage close racing while meeting the highest safety standards. Either way, I'm sure it's one that will please the fans. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Moving on to the rest of the grid, we have Russell, Norris, Hamilton, Oscar Piastri, Leclerc, Stroll, Sainz, Tsunoda, Magnussen, Ocon, King, Albon, Hulkenberg, Ricciardo, Bottas, Gasly, Sargeant, and Fernando Alonso rounds off the grid. And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint. The formation lap gets underway ahead of today's sprint.
No a więc tak, startujemy już okrążenie z okrążeniem formującym.
It's going to be interesting to see who gets pole position.
1-2 dla Red Bulla i taka mieszanka Mercedesa i McLarena później za nimi. No i tak naprawdę top 10 kończy się nad dwoma Ferrari, Strollem oraz Tsunodą, my P13, nasz teammate też P17, ponieważ no, na sprint nie może być kar, więc stawka się nie zmieniła.
We're almost ready to start the sprint as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Parkujemy już powoli nasze samochody, jakby dojeżdżamy już tutaj do końcówki tego okrążenia i za chwilę już będziemy tylko parkowali nasze samochody i startowali już z Grand Prix, znaczy nie Grand Prix, tylko sprintem tutaj w Miami. No zobaczymy, jak nam pójdzie, bo jesteśmy dosyć wysoko, więc może jakieś punkty zdobędziemy, nigdy nie wiadomo. Już jesteśmy na prostej startowej i za chwilę już będziemy startowali z tym wyścigiem. Miejmy nadzieję, że pójdzie nam dobrze. Mamy przynajmniej właśnie taką <laughs> nadzieję. Startujemy, 5 czerwonych świateł, ruszamy z sprintem tutaj w Miami. Ładny start w naszym wykonaniu, gorszy w wykonaniu Ocona i Carlosa Sainza. Już Ocona wyprzedziliśmy, Sainza też i tak samo po wewnętrznej staramy się wyprzedzić Tsunodę i Magnussena, lecz niestety przez to, że ścięliśmy tam zakręt, musieliśmy oddać tą pozycję, ale tam ponownie staramy się jakoś ich wyprzedzić. Niestety to się aktualnie nie udaje, no ale tutaj popełniony błąd przez Yukiego Tsunodę, my wchodzimy mu na wewnętrzną i jedziemy koło w koło do końca tej pierwszego sektoru, ale my wyjeżdżamy z tego pojedynku najlepiej i awansujemy na P10. Chwilę później już tutaj przybliżyliśmy do Magnussena, ponieważ tam cała stawka dosyć wolno jedzie i będziemy chcieli może jakoś wyprzedzić tutaj kierowcę Haasa, gdzie też chodzimy po wewnętrznej i zaraz nam się uda sfinalizować ten ruch. Tak jest, awansujemy na P9. Już za chwilę tylko i wyłącznie przed nami punkty, gdzie też atakujemy do tej tutaj szykany pod mostami i jesteśmy na P8. Aktualnie mamy jeden punkt już przynajmniej zagwarantowany. Niestety właśnie tutaj na końcówce tego pierwszego sektoru zakręt kończący ten sektor trochę słabo nam wychodzi i zawsze mi słabo wychodził na wszystkich grach F1, w których było Miami. No niestety przez to tutaj AI się przybliża do nas, kierowcy ich starają się jakoś nas wyprzedzić. Na szczęście wybroniliśmy się i cały czas utrzymujemy po 8. No ale tutaj na czwartym okrążeniu dosyć słabo przejechaliśmy już, no i dosyć szybko Stroll, Sainz są obok nas, jeszcze tam Daniel Ricciardo zaraz będzie starać się wyprzedzać Strolla. My niestety mamy kontakt z Strollem i się obracamy z uszkodzonym skrzydłem.
Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage.
No lekko, ale jest uszkodzenie. Z P8 spadamy na ostatnią pozycję. No to jest moja wina akurat w tej sytuacji, ponieważ no ścieliśmy tutaj niechcący przed Lance'a Strolla, co spowodowało utratę u nas przyczepności, jakby utratę kontroli nad samochodem i całą kraksę, czyli uszkodzenia skrzydła i tak dalej, i tak dalej. Dwa samochody co najmniej mają uszkodzone skrzydło. My niestety wychodzimy z tego karambolu najgorzej, ponieważ na P19 ostatnia pozycja z uszkodzonym lekko skrzydłem, ale jeszcze gorzej ma Yuki Tsunoda i Carlos Sainz, no, którzy spadają na ostatnie pozycje. No i tak naprawdę to już koniec tego sprintu. I także przybliżyliśmy się dosyć nieźle tutaj do Sargeanta, Bottasa i stawki przed nami, ale niestety no szybko minęło.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Szkoda, bo mieliśmy szansę na punkty i byliśmy w punktach. No ale niestety to był akurat mój błąd tam. Ale no moim zdaniem coś tam AI też musiało zrobić takiego, że no bo by nie doszło do tego moim zdaniem wypadku.
Concluded. Join us next time for qualifying and, of course, the this weekend, Formula One Grand Prix.
Przynajmniej tak dramatycznego. Ale no cóż, Perez pierwszy, drugi Norris, trzeci Verstappen, czwarty Leclerc, piąty Russell, szósty Piastri, siódmy Hamilton i ósmy Stroll.
We'll see you next time.
No Stroll był na P8, my go wyprzedziliśmy, <laughs> ale niestety Stroll ostatecznie nas później też wyprzedził. Valtteri Bottas, P15 nasz teammate, my no P17, szkoda, no bo przypominam, były punkty, Ale no cóż, tak czasem bywa. Teraz skupiamy się już tylko i wyłącznie nad wyścigiem tak naprawdę. No i w klasyfikacji tak naprawdę nic się nie zmienia. Tam tylko Red Bull sobie powiększa trochę przewagę. No już powoli zbieramy się do wyścigu, ale zanim to, to jeszcze oczywiście ocena nam idzie do góry. Minimalistycznie, ale idzie do góry, więc to jest też dobra dla nas informacja. No to miejmy nadzieję, że coś przynajmniej dobrego się wydarzy dla nas w wyścigu, ale zanim to, to jeszcze kwalifikacje.
Welcome back to Miami and welcome to qualifying. Only raw speed will separate these drivers today, but the question is, who's got what it takes to get pole?
A więc tak, kwalifikacje do wyścigu deszczowe, więc też będzie ciekawie. No ja wam właśnie powiem, że tego bardzo nie lubię w tych weekendach sprintowych, że mamy dwie sesje kwalifikacyjne i dwa wyścigi, przez co zawsze te odcinki są długie, a ja nie lubię wam wstawiać ponad półgodzinnych wyścigów albo nad półgodzinnych, ponieważ no to nie ma sensu tak naprawdę wstawiać tak długich odcinków. No a właśnie, no niestety te sprintowe weekendy zmuszają mnie do nagrywania tak długich odcinków. Po pierwszym tutaj okrążeniu już tak naprawdę pokazuję wam to okrążenie, aktualnie P3, więc fenomenalnie nam poszło. No ale jeszcze robimy jedno okrążenie, ostatnie okrążenie, drugie, ponieważ no tor się dosyć mocno zmienił, jak wtedy jechaliśmy na przejściowych oponach.
Okay, 1 minute remaining, just 1 minute.
No i nie było najlepiej, ponieważ cały czas było dosyć bardzo mokro. To teraz już jest ta sucha nitka toru, tam prawie straciliśmy kontrolę nad autem, no ale widzicie już po pierwszym sektorze 1,5 sekundy poprawy, to jest bardzo dużo i tak naprawdę my najwięcej zdobędziemy na tym okrążeniu, ponieważ wszyscy są przed nami, a my jako ostatni przejdziemy przez linię mety, co pozwala na tor, żeby tor jeszcze bardziej wysechł.
And you've been pushed down to P20.
Aktualnie jesteśmy na P20, sektor drugi fioletowy, więc naprawdę fenomenalnie na razie to okrążenie wygląda. No i teraz już tylko ostatnie parę zakrętów, czyli ostatni trzeci sektor. Zobaczymy, jak nam pójdzie, która to będzie pozycja. Na 100% musimy przejść do Q2, ale pytanie, na której pozycji? Na P3. Fenomenalne na razie kwalifikacje, ale to jest dopiero Q1. Przed nami jeszcze dwie sesje kwalifikacyjne, jeżeli uda nam się przedostać przez Q2. Nasz teammate też przechodzi, Max Verstappen tam pierwszy i chyba drugi był George Russell, ale właśnie Carlos Sainz i Lando Norris odpadają tutaj w Q1, ponieważ nie chcieli wyjechać na tor po raz drugi. No, przez to, że duża ilość samochodów wyjechała i się poprawiła mocno, no to odpadają w Q1.
Jedziemy z naszym drugim okrążeniem, czyli z najszybszym okrążeniem Q2. Aktualnie jesteśmy na P7, ponieważ właśnie początek był dosyć mokry, było mało tej przyczepności, co spowodowało, że mogliśmy jechać szybko, a jak jest mokro, to AI też jedzie wolniej i mogę wtedy wykazać się trochę lepszą prędkością niż oni. No i już właśnie tutaj po pierwszym sektorze wielka poprawa i nawet jeżeli jesteśmy lepsi od Bottasa aktualnie, to moim zdaniem nie możemy na to za bardzo patrzeć. Dopiero teraz, ponieważ ci kierowcy już ukończyli okrążenie, no i już właśnie jesteśmy gorsi od Estebana Ocona.
The shootout. Give it your best shot. Come on.
Przejeżdżamy znowu przez metę jako ostatni, która to będzie pozycja P14. Na więcej właśnie nie mogliśmy sobie niestety pozwolić w tych kwalifikacjach. No szkoda, no na suchym torze, na tym tutaj w Miami, no nie idzie mi najlepiej. Bottas 11 też odpada, my P14, Perez trzeci, Leclerc drugi i pierwszy Verstappen po raz kolejny. No cóż, może te kwalifikacje trochę gorsze niż do sprintu, bo do sprintu mieliśmy P13, ale to wciąż jest dosyć porządne miejsce.
Welcome to the Magic City. We're here at the Miami International Autodrome, the home of the Hard Rock Stadium, a multi-purpose sports and entertainment hub which has hosted Super Bowls, Baseball World Series, numerous rock concerts, and of course, as of 2022, Formula One. With great opportunities for wheel-to-wheel battles featuring 19 corners, 3.36 miles long and expected average speeds of 138 miles an hour, the Miami International Autodrome will be sure to create lots of chances to overtake. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Oscar Piastri, Russell, Hamilton, Gasly, Ricciardo, Hulkenberg, Bottas, Ocon, Tsunoda, King, Sargent, Norris, Fernando Alonso, Albon, Stroll, Sainz, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Here we go then, the formation lap is underway and the track temperature looks warm.
A więc tak, po raz kolejny rozpoczynamy okrążenie formujące 1-2 dla Red Bulla, nasz teammate P10, my P13.
That may or may not play into some of the team's hands in today's race.
Awansujemy właśnie o tą jedną pozycję, ponieważ Kevin Magnussen z karą startuje na P20 i jestem zdziwiony, że Lando Norris i Carlos Sainz nie chcieli też wziąć kary silnikowej, ponieważ jeżeli się nie zakwalifikowali do Q2, odpadli w Q1, Kwalifikacje nie były najlepsze, mogli to jakoś wykorzystać.
As the cars make their way back to the starting grid to form up and get ready for lights Out. Let's hope the race ahead today is a thrilling one that will go down as a memorable Grand Prix in the history books.
Ja bym przynajmniej wykorzystał, ale najwyraźniej AI na tyle mądre nie jest, żeby zrozumiało, jeżeli tak słabo się zakwalifikowałem, to może weźmiemy już tą karę silnikową. No niestety AI tak mądre nie jest cały czas, ale już parkujemy nasze samochody na polach startowych. Miejmy nadzieję, że będzie czysty start tego wyścigu i będziemy mogli się jakoś przebić już wyżej, na wyższe pozycje, może nawet do punktów, nigdy nie wiadomo. 5 czerwonych świateł i zaczynamy Grand Prix Miami, główny wyścig. No start w miarę dobry, w naszym wykonaniu już wyprzedzamy Yukiego Tsunodę. Jesteśmy szybsi od Estebana Ocona, gdzie też go już wyprzedzamy do pierwszego zakrętu, a przynajmniej staramy się go wyprzedzić i chyba uda nam się ukończyć ten ruch. No jeszcze nie. Ocon nie odpuszcza, my też nie odpuszczamy, ale teraz już tutaj trochę już daję Oconowi, żeby no dobra, już co takie mówię, dobra, jedź już, później cię wyprzedzę i to właśnie teraz wchodzimy mu na wewnętrzną. No i jesteśmy przed Estebanem Oconem. Jednak nie, ponieważ Ocon, Francuz, cały czas nie odpuszcza. Jedziemy koło w koło. Prawie doszło do kontaktu, tam właśnie Ocon blisko bandy był i zrobił agresywny manewr w lewo, co prawie wykasowało nas z tego wyścigu. Opóźniliśmy dosyć mocno hamowanie, dzięki czemu mogliśmy wyprzedzić go. Jesteśmy na P11 aktualnie. No i teraz jeszcze tutaj wyprzedzamy Valtteriego Bottasa, żeby wejść już w punkty, ale tutaj Bottas nieźle ściął tamtą szykanę, przez co dostaliśmy my ostrzeżenie i musimy mu oddawać pozycję.
That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position, give it back.
No niestety straciliśmy jeszcze sporo czasu do tam reszty stawki i do tego jeszcze Esteban Ocon nas wyprzedził, ale my teraz z ERS-em jesteśmy szybsi od nich i tak samo od Valtteriego Bottasa, znaczy od nich ogólnie, i uda nam się wyprzedzić ich i awansować na P10. Drugie okrążenie aktualnie, Lando Norris jest tuż za nami i no właśnie przebił się dosyć szybko przez stawkę. No i też już stara się nas wyprzedzić po wewnętrznej. Czy uda mu się ukończyć ten ruch? Nie, ponieważ my nie odpuszczamy, zostajemy przed nim cały czas na P10. Cały czas drugie okrążenie, tym razem trzecia prosta DRS. Lando Norris po raz kolejny stara się nas wyprzedzić i tym razem udaje mu się ukończyć ten manewr wyprzedzania. Trzecie okrążenie, my wracamy tutaj do rywalizacji z Lando Norrisem, lecz niestety przestrzeliliśmy hamowanie.
No, co spowodowało, że trochę pojechaliśmy szeroko, a Lando Norris będzie mieć teraz DRS i chyba niestety nas wyprzedzi, co też tak się dzieje do pierwszego zakrętu.
Brilliant, nice move. Keep going. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 2.2 seconds.
Jest przed nami, ale my nie odpuszczamy i cały czas jesteśmy przed nim na P10, a Norris dosyć dużo pozycji stracił. Teraz Valtteri Bottas, nasz teammate, jest przed nami, co też będziemy starali się może jakoś odzyskać tą pozycję, ale niestety on ma DRS, my nie mamy ERS-u. Esteban Ocon jeszcze stara się nas wyprzedzić i trzy szeroko jedziemy i my wychodzimy z tego pojedynku, nie, z tej rywalizacji, z tej walki na czele. No i po raz kolejny Esteban Ocon stara się nas wyprzedzić, my też się po raz kolejny obroniliśmy, zostajemy przed nim, cały czas utrzymujemy P10, ale tutaj Francuz też cały czas nie odpuszcza, on ma DRS, jest szybszy od nas. Czy stracimy tą pozycję? No nie, ponieważ bardzo szybko robimy manewr w lewo. Duży kontakt teraz z Estebanem Oconem. Tam blisko było, żebyśmy my się obrócili i pojechali prosto w bandę. Na szczęście do tego nie doszło.
Faster than you. Let him through, please, mate.
No i teraz na piątym okrążeniu tutaj bardzo dużo samochodów jest.
Okay, mate, your teammates dropped back a bit, so you can just forget about them and focus on your own race now.
Prawie mieliśmy déjà vu z tego, co się wydarzyło w sprincie.
Get your head down. Let's go.
Na szczęście tak się nie wydarzyło tym razem. No ale teraz nagle Fernando Alonso znikąd się pojawia, stara się nas wyprzedzić. No i bardzo ładny switchback zrobił kierowca Astona, jednocześnie prawie zatrzymując się i zniszcząc nam skrzydło.
Gap to your teammate behind.
Wyprzedza nas, my spadamy na P11.
2.
Siódme okrążenie. Tym razem Lando Norris nas wyprzedza. No i już tutaj staramy się jakoś go wyprzedzić, ale niestety to nam nie wychodzi. Jesteśmy na P12. 13. okrążenie, robimy nasz pit stop. Czas po prostu zmienić opony, ale niestety przestrzeliliśmy hamowanie i dostaliśmy 10 sekund kary. Jak do tego doszło, proszę mi powiedzieć? Jak? Przecież to jest niesłychane. Tutaj macie powtórkę o 2 km na godzinę. O tyle za szybko wjechaliśmy.
Right, let's go. Come on.
I za to dostaliśmy 10 sekund kary.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Boże święty, ten wyścig jest ciężki.
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Znaczy, będzie ciężki. Bo początek był dobry, byliśmy w punktach i mieliśmy teraz szansę może podciąć paru kierowców. No ale niestety, mamy 10 sekund kary i żeby zdobyć jakiekolwiek punkty, musimy mieć 10 sekund przewagi. Wyprzedzamy teraz kierowców, którzy robią pit stop aktualnie. No i tutaj Nico Hülkenberg wyjeżdża akurat przed nami, ale on nam zajeżdża drogę i uszkadza nam skrzydło. Co to miało być? Przepraszam bardzo, ale Hülkenberg, on tam nagle zahamował. I to widać na powtórce, że on jedzie wolniej. Proszę tylko zobaczyć na to. Nagle Hülkenberg tutaj jakoś dziwnie zahamował, jednocześnie wjeżdżając tam na linię wyścigową.
Super, nie dość, że mamy 10 sekund kary, to jeszcze uszkodzenie skrzydła, a neutralizacji oczywiście, że nie ma.
Don't forget, you've got more control than ever over your ERS mode, so play around with them in your...
Zjeżdżamy teraz do boksu po raz kolejny, tym razem na softy, żeby zmienić skrzydło i jednocześnie wykonać nasze 10 sekund kary. No, długi pit stop to będzie. Długi to będzie pit stop. Ponad 17 sekund co najmniej będzie. Ale dobra, czekamy teraz na to, żeby na te 10 sekund, żeby minęły, no to naprawdę długo wszystko trwa. Ale czemu oni mi nie wymienili skrzydła? Halo! Panowie, kurczę, przecież zjechałam do boksu na wymianę skrzydła.
Okay, one stop to go, just one stop left in this strategy.
Czemu oni mi nie wymienili skrzydła? Ja wam powiem tyle. To już będę był koniec tego wyścigu. Jak zobaczyłem tylko wtedy, że oni mi nie wymienili skrzydła, to po prostu to nie było już sensu jechać w tym wyścigu. I co też tutaj właśnie widzicie, koniec. To jest koniec.
And that's the checkered flag.
Zjeżdżamy do boksu.
What an amazing victory in what has been a great Miami Grand Prix.
Mercedes wygrywa, no ale tak, no po prostu nie było już sensu kontynuować tego wyścigu. No bo co, musielibyśmy znowu zjechać do boksu, byśmy mieli stratę ponad 30 sekund do najbliższego samochodu.
You always look back at a race like this and think, if I just made that mistake there or locked up here, there would have been contact. And every one of those overtakes is a moment where you have to absolutely nail it, perfect it.
Więc przepraszam, ale no po prostu nie było sensu już jechać, szczególnie jeżeli nasz zespół nie zmienia nam skrzydła, kiedy zjeżdżamy tylko i wyłącznie na zmianę skrzydła.
And that's exactly what they're able to do today. Great stuff indeed.
Well, Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
No tak, George Russell z Mercedesem na P1, później mamy Sergio Pereza i trzeci tam chyba Charles Leclerc, jeżeli się nie mylę. Albo tak, Charles Leclerc pewnie. Co się wydarzyło z Maxem Verstappenem? To jest moje pytanie, bo jednak startował z pole position, to chyba też by zakończył na P1, no a tu jednak go nie ma. No to tak, nasz wyścig najlepszy nie był. I tak samo ogólnie cały weekend w sprincie obrót, uszkodzenie skrzydła, ostatnia, znaczy przedostatnia pozycja. Wyścig, odpadnięcie przez uszkodzenie skrzydła.
An exciting weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Russell pierwszy w takim razie, później Perez, trzeci Leclerc, czwarty Hamilton, piąty Piastri, szósty Alonso, siódmy Norris, ósmy Ricciardo, dziewiąty Sainz i dziesiąty Hülkenberg. My kończymy na P20, nasz teammate P16 i Max Verstappen też odpadł z tego wyścigu na P18 DNF. No, niezbyt najlepszy wyścig dla Holendra, a dla nas weekend był fatalny. No i jeszcze raz was przepraszam, ale musicie zrozumieć, że nie było sensu kontynuować tego wyścigu. Jak wtedy w Japonii też nie było sensu kontynuować, ale pomyślałem, że doświadczenie sobie podwyższę, to jak tutaj była szansa na punkty, mieliśmy 10 sekund kary i to jeszcze było, no dobra, jedziemy z tą karą, ale jak tylko dostałem uszkodzenie skrzydła, to cały czas była chęć, żeby kontynuować.
Lecz to kiedy zespół nie zmienił skrzydła, no to to już był po prostu koniec tego wyścigu. Perez wyprzedza aktualnie Maxa Verstappena o 3 punkty. My spadamy na P8, nasz teammate cały czas P13, Red Bull cały czas P1, no i Sauber cały czas P6. Mamy w ogóle nową rywalizację tutaj z Loganem Sargeantem. Rywalizacja w ocenach, też ciekawe. No aktualnie najwyraźniej Sargeant jest lepszy od nas w ocenie, ponieważ 70 do 69 jest. No nasza ocena idzie do dołu. Doświadczenie, spostrzegawczość, ale skupienie, tempo i wprawa idzie do góry. No i także nasza ocena awansuje na 69 poziom, więc wciąż dobrze w takim razie. Uznanie nam nie wzrosło, jeżeli się nie mylę. A u specjalistów idzie wszystko do góry, więc też bardzo fajnie. No i widzę, że tutaj inżynier tunelu aerodynamicznego niedługo będzie mieć pierwszy poziom. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Polecimy po 100 subskrypcji do lipca. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa, no i cześć.